Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on chce mojego powrotu? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Sedno, trójka mieczy. Sprawa nie potoczyła się tak, jakbyśmy tego chcieli. Teraz sprawa idzie swoim torem. Wcześniej złe chwile, złe wspomnienia siedziały w naszych umysłach i w kółko rozpamiętywaliśmy rozstanie. Pora jest uwolnić się od przeszłości. Nie wracaj do bolesnych doświadczeń z tą osobą. Te bolesne doświadczenia spowodowały, że człowiek zamknął serce. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. To są konflikty. To jest okres konfliktów z otoczeniem. To jest brak solidnych fundamentów do zbudowania związku. Ten brak dobrych fundamentów może być porażką dla pary. Problemem również może być, że jedna strona chce szybko coś przeforsować. Na chwilę trzeba odpuścić, a nawet wycofać się i dać przestrzeń stronie przeciwnej, aby mogła podjąć decyzję. Decyzję względem ciebie i siebie, bo to jest bardzo ważne. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów. To jest ugoda, porozumienie, a niektórzy pogodzą się. Para pogodzi się. Dwójka kielichów pokazuje spełnienie uczuciowe. Para zrozumie się. Będą chcieli swojej bliskości. Będą dla siebie atrakcyjni. To też jest pogodzenie się z kimś z przeszłości. Dwójka kielichów pokazuje partnerstwo, udane partnerstwo. Również partnerstwo na polu zawodowym. Jedna strona da wsparcie stronie przeciwnej, a niektórzy będą chcieli, aby ta osoba nic nie robiła, tylko była przy niej. Tutaj para będzie oddychać dobrym tlenem. Para na przemian będzie podawała sobie tlen. Swój dobry tlen. I tego Wam życzę.
Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.